No. Zobaczymy, co tutaj się wyklaruje. Idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie my w ogóle idziemy?
Mamy sporo do omówienia.
Loki, spotkamy się u ciebie, kiedy tu skończę.
Dobrze.
Niedługo.
Moja misja się powiodła.
Uuu.
Wielkie dzięki.
Tryd, ja...
Nawet nie zaczynaj!
No nie chciał, no.
Wszystko szło dobrze, póki się nie zjawiłeś.
Wynagrodzę ci to, obiecuję.
Dobra, dobra.
Ale nawaliłem.
Uuu.
W takich chwilach tęsknię za domem. Ingrid, a ty miałaś dom? Zanim tu trafiłaś? Ktoś się o ciebie troszczył? To brzmi jak tak. Może mógłbym tego kogoś znaleźć i, no wiesz, nie nawalić. Co ty na to?
Ktoś puka. Kto to, kto to?
Mogę wejść?
Dobra, przewid, nie będziemy tego...
Nie sądziłem, że powrót da mi taką ulgę. Jeśli zostajesz, wiedz, że to może potrwać. No jasne.
Oj. Ała! Ale mnie załatwili. Dawaj jeszcze raz. Coś, coś dla mnie wyszło.
Dawaj jeszcze raz.
No jasne.
Dobra. Tu gdzieś jeszcze było.
Muszę ruszać do mistycznej bramy.
To tu.
Odyn miał rację. Garm na wolności. Jak mogłem tak zawalić?
No, mogłeś.
Dobra, pora stawić mu czoła. Koniec z uciekaniem. Dobra, zaraz dom.
Uuu.
Będzie dobrze. Wszystko gra. Jaffa!
Dobra.
Nie, nie, nie!
Łohoho.
Młody, w samą porę. Zabiłbyś co, he?
Atreusie, uważaj!
Gdzie ojciec?
Próbuję cię odnaleźć. Przydaj się, atakują nas.
Nie ustaną, póki nie zamknę szczeliny. Atreusie, pomóż ich odeprzeć! Les. Lesa. Rifa.
No tu też są. Ła. Bardzo ładnie. Urwij głowę, tak jest, Atreusie.
Lesa. Rifa. Potrzebuję więcej mocy!
Atreusie, pomóż mi z tym zaklęciem! Pokażę ci jak!
Powiedz kiedy!
Lessa Rifa.
Lessa Rifa.
Lesa Rifa.
Lessa Rifa.
Lesa Rifa!
Lessa... Atreusie!
O! No! Jest i Kratos!
Ojcze!
Pojawił się!
Pomóż Frey, ja ich odciągnę.
Dawaj!
Lessa Rifa!
Dawaj go!
Z tyłu!
Chodź tu, kur...
Prawej! Uważaj!
Aj, aj, aj! Jesteś mój! Ała! Co tu się stanęło? No. Ciekawe.
Tylko nie jestem pewien, jak wrócić do Helheimu.
Przepraszam, panie Kratosie, panie Atreusie, muszę natychmiast z wami pomówić.
Może wiewiórka wie.
Natychmiast!
Kodu.
To sprawa niecierpiąca zwłoki.
Uff. Co się stało? Nie to, to. A, ciebie nie ma tu. Tutaj gdzieś jesteś.
Panowie, wybaczcie mój szorstki ton, ale cokolwiek wydarzyło się niedawno w Helheimie, było to niedopuszczalne.
Co tam się stanęło?
Nalegam, żebyś natychmiast zadbał o stan swojej broni, a następnie naprawił szkody bez chwili zwłoki.
Dobra. Zgadzamy się, nie?
Nie spieprzcie tego, proszę.
Okej.
Nie zamierzasz, no wiesz, przygadać?
Nie. Ważne, że nic ci nie jest.
Dobra. Wow. Może powinienem częściej uciekać.
Atreusie.
To żart.
No może powinieneś.
Nieważne. To co to za nowa włócznia?
Brok ją zrobił. Z Draupnira.
Zobacz.
Co to?
To pierścień.
Gdzie ty jesteś?
A jego historia?
Nie znam jej.
Zobacz.
Nie miał kto spytać.
Kozak, nie? Ta włócznia. Gdzie mamy? Tu. Ciekawe, gdzie nas przeniesie. Uuu. <clears throat>
Atreusie!
Pewnie się boi. Bardzo długo był na łańcuchu. Nie róbmy mu krzywdy, dobrze?
Przestraszone zwierzę może być niebezpieczne.
Wiem.
Właśnie. Oj, mamy kruka. Trafimy go, czy nie? Dobra, może gdzieś bliżej musimy stanąć.
Chodź, musimy się przebić, zanim narobi więcej dziur.
Prawie. Kurwo. Gdzieś tutaj będzie zawracał.
Może twoja włócznia strąci ten kawałek muru. Wygląda na kruchy.
Zaraz. Najpierw musimy kruka strącić. Jest. Nasz. Na pewno strąci, nie?
Jej, moc wiatru? Ekstra!
No, też się cieszę. Hop.
Odyn kazał ci uwolnić stwora?
Co? Nie, dlaczego?
A nie współpracujesz z nim?
To nie tak, jak myślisz.
Cokolwiek ci obiecał, nie możesz mu ufać.
Nie ufam mu. Ma coś, czego potrzebuje. Trochę trudno to wyjaśnić.
No ciekawe co?
Wszystko gra?
Ała!
Wow, zimno mi na sam widok!
Jesteś mój.
Pięknie. Gdzieś tu widziałem... O, tu.
Musimy tam wejść, ale ten lód nas blokuje.
Zajmę się tym.
Nie? Jeszcze gdzieś? I gdzie jeszcze? Czekaj, tutaj dalej sobie wejdziemy. Może tu coś jeszcze no... Dobra, dawaj na górę. Dawaj na górę. Czytaj runy.
Wiatr z twoich skrzydeł.
Nadal nic z tego.
O, tu jest jeszcze.
Zauważyłem.
Może z innej strony. Coś nam umyka.
Idź dalej.
No i już nam nic nie umknęło. Gdzie on jest? Apa! Pięknie. Dobra. Dobra.
Twoja praca dla Odyna. Mówiłeś, że trudno to wyjaśnić. Dlaczego?
Po prostu mi zaufaj. Nie mam prawa o to prosić, ale możesz to zrobić?
Czego od niego potrzebujesz? Dlaczego mi nie powiesz?
To nie takie proste. A co z tobą? Po co ci nowa broń? Podobno nie chcesz wojny.
Nie chcę, ale
To nie takie proste.
Otwieraj skrzynkę. Jedziemy dalej.
Każdy ma tajemnicę. Czasami tylko tak można ochronić bliskich. A Odynem się nie przejmuj. Już tam nie wrócę.
bardzo mnie to cieszy.
Co ty masz taki dziwny głos? O, kolejna szczelina.
Szczelina. Garm się nie obijał. Chyba wiem, jak Freya to zamknęła. Zajmij wrogów, jeśli możesz.
No to próbuj.
Dobrze.
Daj znać, to zacznę. Jeśli pójdziemy za tymi sługami Hel, znajdziemy Garma. Lesa, Rifta. Lesa, Rifta.
Lesa Grifa! Lesa Grifa! Lesa Grifa! Lesa Grifa! Lesa Grifa! Lesa Grifa! Już prawie! Lesa Grifa! Lesa Grifa!
Piękna rozwałka, Marek. Piękna!
Lesa Grifa! Lesa Grifa!
Uuu.
Lesa... Lesa... Udało, ale na pewno są inne szczeliny.
Udało się?
Musimy mieć oczy otwarte.
Udało się.
Dzięki, że ze mną wróciłeś. Nie musiałeś.
Jestem twoim ojcem. Zawsze ci pomogę, dopóki będę w stanie.
No, to też dobrze wiedzieć.
O!
Powiedz, co robiłeś w Asgardzie?
Tłumaczyłem coś dla Odyna. Znalazł taką maskę i połączoną z nią magiczną szczelinę.
No widzisz?
To wszystko trochę...
Skomplikowane.
Tak, ale poznałem rówieśników.
No na pewno, no.
Przyjaźnimy się. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Nie możesz ufać poplecznikom Odyna.
Zaufanie nie zawsze jest takie złe.
Przyćmiewa zdrowy rozsądek.
Możliwe, ale nie chcę już czuć się samotny.
Atreusie, ja...
Zastanówmy się, jak działa ta brama, dobrze?
Już jestem, wracam. Ja już wiem, jak ta brama działa.
Auka! Podnosząc bramę, blokujesz koło. Tak!
Oj. Rozwałka totalna.
Wróg po lewej!